Surowi ziom, czuję smród krwi, mam ból głowy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja mu to nagrywam, wyślę mu to później, dawaj. Jedziemy.
Cóż zrobić, warczą mi tu jak buldogi, jem buldogi, znowu pośrodku drogi i surowi ziom, czuję smród krwi, mam ból głowy, chyba zrobię taki coś zrobię,
Filip, jesteśmy w Raciążu. Pozdrawia cię cały Raciąż! Tak jest.
Wszystkie łapy w górę! I to!
Ja i moje ziomki Z ziomalami na mecie.
Jesteśmy oniryczni. Jesteśmy metafizyczni.
Z ziomalami na mecie.
Jesteśmy mega liryczni.
Zamawiam se hawajską,
Ściągam ananas z pizzy.
Bo lubię słodycz, no ale tylko trochę.
Yeah.
Kurkę nurt facę, fazę po psychotropie.
Tak jest! Zróbcie hałas dla Taco!
Ja nie jestem poltergeistem, a tak paniki męczą
Jak młody Heisel.
Ja i moje ziomki robimy gruby hajs. Mamy bielutkie Nike
I będzie
Kurde nice, kurde nice. Yo.
Yo, yo. Jeszcze moja zwrotka. Nie poddawajmy się.
Istnienie zmusza cię, byś zadawał sobie
Skrecze DJ Moisa, zróbcie hałas!
Wpisz gang domów, konkluduj, nie trzeba cudu, by dojść do poziomu. Ziomuś, próbuj mity jak voodoo, nie bo życie stawia przeszkody, wali na łeb jak kibo.
Yo. Slat, kurde nice.
Kurde nice.
Kurde nice, kurde nice, kurde nice, Kurde nice.
Kurde nice!
Yo, cały czas układem.
Pull up, pull up. Kiedy ja powiem kurde, wy powiecie szatan. Kurde, szatan, kurde, szatan, kurde, szatan, kurde, szatan, kurde, szatan. Co tam się kurwa dzieje?
Tak jest! Okej.
Kanapis, whisky, ananas!
Jeszcze będzie czas, by co? By odpoczywać! Kanapis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by co? Ej! Kanapis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by co? By odpoczywać! Kanapis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by co? Tak jest! By odpoczywać! By co? By odpoczywać! By co?
Jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Jeszcze będzie czas, żeby dolać piwa, bo właśnie się skończyło. Trochę go naważyłem. Jeszcze raz, ale mam w sobie ogromną siłę, jakby był Pudzianowski. Mam szyję z kamienia. Jest dla mnie tutaj Raciąż i się nic nie zmienia. Nie mówię do widzenia, tylko do zobaczenia. Yo, pracuję nad atomem jak Teheran. Właśnie tak.
Zróbcie to! Kto ma jakieś piwko? Piwa potrzebujemy. Jedno piwko, jedno piwko. Poprosimy o kupienie kilku piwek i to dostarczenie nam na scenę. Bo to są ciężary, ciężary. Dobra, lecimy dalej. Co gramy? Mamy jakieś propozycje?
Raciąż, kolejny kiw dla was.
Ej! Dobra, zrobimy teraz tak. Na 3-4 robimy hałas i z którego miejsca będzie największy ryk, rzucamy tam płytkę. 3, 4! Tam chyba było.
Najmocniej.
Czy ktoś kojarzy taki numer jak Manekin? A czy znacie taką akcję jak Manekin Challenge? No to teraz wszyscy przyjmujemy jakieś dziwne pozycje i zostajemy w nich, dobra?
Dobra.
Zostajemy w bezruchu.
Na czas zwrotki wszyscy przyjmują pozycję i nie ruszają się. Panowie biorą kobietę na barana, ktoś się wpierdala na ten żyrandol tam, nie wiem. Po prostu zajmijcie jakieś szalone pozycje i nie ruszamy się przez...
Ale jeszcze zanim to zrobicie, niech każdy krzyknie nazwę miejsca, z którego tu przyjechał! Raciąż!
Dawaj, Moist. Okej, macie 10 sekund na zajęcie pozycji. Dobra. 5 sekund, nie ruszamy się. 3, 2, 1.
Moje moce dostane wino, sztuczne źrenice albo ciemne szkła. Zamknięte pistacje, otwarte trumny i parę chwil, których brak. Mała, znów cię biorę w cudzysłów.
Za co?
Za parę mądrych truizmów, za paru dobrych artystów.
Za co?
Pijemy razem mojito do dna.